Siema, z tej strony Zaran. W dzisiejszym filmie kilka potworów, które są praktycznie nie do wbicia bez rapida. Jeśli masz problem z wyborem miejsc lub potworów, które warto wbić nawet bez rapida, zapraszam na mojego Patronite'a. Link znajdziesz w opisie. Undead Mine Worker. Występuje tylko w jednym miejscu w całej grze, w jaskini w zachodniej części Edron, gdzie można zrobić misję do Sea of Light Quest. Daje 15 charm pointów. Filth Toad. Normalnie występują 3 sztuki. Po zrobieniu Twisted Waters World Change ich liczba rośnie do kilkunastu. Na rapidzie potrzeba około pół godziny, daje 15 charm pointów. Arctic Faun. Można znaleźć kilkanaście sztuk w jaskini na Ice Island. Można tam dopłynąć, używając skrótu z Port Hope do Thais raz na 20 godzin. Stone Rhino. Występuje na końcu drogi do finałowego bossa Forgotten Knowledge Quest. Daje 25 punktów. Demon Parrot. Występuje tylko na Isle of Evil. Daje 25 punktów. Evil Sheep Lord. Występują tylko 3 sztuki, także na Isle of Evil. Daje 25 punktów. Askarak i Shaburak Prince. Aby pojawiły się, należy wcześniej wykonać Demon World Change. Można sprawdzić u guide'a, pisząc Hi Demon War. Jeśli odpowiedź to oznacza około 5 godzin na rapidzie, aby wbić je od zera. Każdy daje 25 punktów.
Deepling Brawler. Występują tylko 3 sztuki w grze. Daje 25 punktów. Deepling Master Librarian. Występują tylko dwie sztuki w zalanej bibliotece. Warto zabijać jednego Deepling Tyranta, który występuje piętro niżej. Daje 25 punktów. Undead Prospector. Występują tylko dwie sztuki w grze, niestety respawn nie wyrabia podczas rapida oraz zboostowanego Edron. Można go znaleźć w jaskini w zachodniej części Edron, za ukończenie go zdobędziesz 15 punktów. Jeśli materiał się przydał, zostaw suba oraz łapkę dla zasięgu. Dzięki i do zobaczenia na Twitchu. Hej!